Spotykamy się podczas augustowskiego spotkania opłatkowego dwa tysiące dwudziestego piątego. Jest to już pewna nasza tradycja, kiedy zapraszamy mm, przedstawicieli instytucji miejskich, samego miasta, ale też e, sąsiednich samorządów. Zapraszamy też duchowieństwo, przedstawicieli różnych instytucji, organizacji po to, żeby podzielić się radością. Radością ze świąt Bożego Narodzenia, no, które już przeszły, ale też żebyśmy mogli złożyć sobie życzenia e, wszystkiego dobrego i pomyślności w nadchodzącym roku, żebyśmy mogli też uścisnąć sobie dłoń, złożyć życzenia, uśmiechnąć się do siebie, być dla siebie bardzo miłymi i e, żeby po prostu móc dobrze zacząć kolejny rok.
Taka jest tradycja polskiej Wigilii. Jeżeli to spotkanie traktujemy jako spotkanie wigilijne, chociaż ono jest noworoczno-świąteczne, to zawsze jest ten moment, czas na przebaczenie sobie nawzajem. Bo i podziękowanie, i przebaczenie. I daj Boże, i o to się modlę, aby wszyscy, którzy może się zwaśnili przez ostatni rok, umieli sobie podać ręce i powiedzieć przepraszam. Takie jest chrześcijaństwo. Miłość, miłosierdzie, przebaczenie.
To jest właśnie taki czas refleksji, czas, kiedy możemy zastanowić się nad tym, co było, pomyśleć trochę o tym, co będzie, wymienić jakieś uprzejmości, też może czasami powiedzieć do siebie słowo przepraszam, tak żeby z dobrą atmosferą wejść w kolejny rok kalendarzowy.